Praca Kościoła polega na nieustannym obmywaniu oblicza człowieka i oblicza ludzkości. Kardynał Stefan Wyszyński. 11 sierpnia, czwartek. Witam Was, moi drodzy, przy końcówce tygodnia i dzielę się krótkim, ale niesamowicie treściwym słowem, które również mnie też dotyka i czerpię z tego bardzo. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Dziecko moje, pamiętaj o tym, że wszelka żałość, nieżyczliwość, niecierpliwe i ostre odnoszenie się do bliźnich pochodzą od złego ducha. Wszelkie rozdrażnienie i niepokój także. Strzeż się tego, bo to znak, że uległaś wpływom kusiciela i zniewolona jest dusza twoja. Uciekaj wtedy w ramiona Matki i wzywaj miłosierdzia mego. Z Psalmu 93. Podnoszą rzeki, o Panie, rzeki swój głos podnoszą, rzeki swój szum podnoszą. Ponad szum wód rozległych, ponad potęgę morskiej kąpieli. Potężny jest Pan na wysokościach. Świadectwa Twoje są bardzo wiarygodne. Domowi Twojemu przystoi świętość po wszystkie dni nasze, o Panie. Kropka. Dobrego czasu, dobrego dzionka, dobrego wieczoru. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek. Cześć.